Siema, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak stuningowałem mój rower z silnikiem spalinowym. Ok, tutaj jest rower. Jak widzicie, strasznie się zakurzył, ale to nic. Zaraz go umyję, a potem będziemy montować wszystkie części. Tutaj mam wiadro, więc czas go umyć. I przy okazji jeszcze może pozmieniam tutaj, ogarnę trochę te wszystkie kable i linki, bo to wszystko trochę przeszkadza. No i źle też wygląda. Zanim zaczniemy sobie tuning, to jeszcze odpakowanie części trzeba zrobić. I tutaj mamy tak, tłumik, a w zasadzie to jest sam dyfuzor. No, powinien dodać nam mocy, mam nadzieję. Jeszcze lepszy napinacz łańcucha, bo tamten jest niezbyt dobry. No i mniejsza zębatka, to jest trzydzieści sześć zębów, a na tamtej było czterdzieści cztery. Więc włożymy taką i prędkość maksymalna też, myślę, powinna się zwiększyć. Zanim jeszcze zmienię stare części na tuningowe, to najpierw przejadę się na tych starych i sprawdzę prędkość maksymalną, a potem zmierzę prędkość maksymalną na tych nowych częściach i porównamy, jaki jest przyrost tej mocy.
Ok, teraz zamontujemy ten nowy tłumik. I co ciekawe, w zestawie z nim Chińczycy dołożyli uszczelkę, śrubę i dwie różne podkładki, więc no fajny zestaw. Jak ktoś nie ma śrub, to sobie tego nie przykręci, ale no całe szczęście ja mam tutaj obie nakrętki, wystarczy tylko odkręcić i założyć nowy tłumik i zobaczymy, jak on się będzie spisywał. Dobra, mamy tłumik. Wygląda bardzo fajnie, naprawdę. Teraz mi się podoba. Chciałem jeszcze robić test, ale jak widać albo nie widać, to już jest ciemno i poza tym się błyska, więc zaraz może być burza. Ale przynajmniej będzie czas, żeby teraz jeszcze trochę pozmieniać tutaj, przearanżować te wszystkie kable i linki. Na przykład te tutaj linka od sprzęgła i kable od cewki zapłonowej mi dotykają dyfuzora, więc trzeba to będzie wszystko pozmieniać, żeby nic się nie zaczęło palić ani topić. Ok, teraz zmienię jeszcze tą zębatkę, zanim się zajmę kabelkami, bo z tym będzie więcej roboty po prostu.
Wszystkie części tuningowe już są założone. Napinacz, tłumik i zębatka. No więc teraz wystarczy tylko poogarniać kable i linki. No i można jechać.
Walking down the street and you hear that heavy beat, can't help but walk your feet down all the way till you meet people laughing and dancing all night long, and through the flashing lights see the band playing their old song, and you wanna see the world through different eyes just for tonight, and you're hoping that this night won't ever end.
Także jak widzicie, przyrost mocy jest, jeździ się lepiej, brzmi też lepiej, wygląda lepiej. No, ogólnie teraz jestem z tego silnika bardziej zadowolony po tym tuningu. Może kiedyś jeszcze coś dołożę, na przykład lepszą głowicę, albo lepszy gaźnik, albo jeszcze jakieś inne fajne bajery. Ale jak na razie uważam, że jest bardzo dobrze. No i to już w sumie było na tyle w dzisiejszym filmie. Trzymajcie się, do zobaczenia i siema.